Zabieramy, kochani, Was jeszcze raz w to samo miejsce, czyli idziemy przez wąwóz Al-Siq i dochodzimy do głównego skarbca Petry, ale tym razem nocą. PetrabyNight. Zabieramy aby pokazać Wam piękną i magiczną stronę właśnie Petry nocą. Znaleźliśmy przez chwilę ustronne miejsce, bo turystów jest troszeczkę. Oczywiście aparaty, słuchajcie, poszły w ruch, flesze. No i to troszeczkę traci ten swój urok, ale jak znajdzie się takie ustronne miejsce i się naprawdę idzie wzdłuż tutaj wyznaczoną drogi lampionami, to jest naprawdę pięknie. Zaraz wejdziemy do wąwozu i zobaczymy, jak wąwóz będzie oświetlony. Idziemy, kochani, przez wąwóz Al-Siq, oświetlony tylko i wyłącznie lampionami. Zostaliśmy przywitani przez Beduina, który oczywiście upomniał wszystkich, jak się zachowywać, ale przede wszystkim poradził, aby odłożyć, słuchajcie, telefony i wszystkie inne rzeczy i poddać się magii tego miejsca. Chodzimy, kochani, do skarbca. Tak jak się rano dowiedzieliśmy, jedni mówią skarbiec, drudzy mówią grobowiec, bo do końca nie wiadomo tak naprawdę, co to takiego było. Czy skarbiec, czy grobowiec. Ale wszystko jest pięknie oświetlone. I teraz wyłoni nam się bardzo, bardzo dużo, zobaczcie, lampionów. Do tego usiądziemy sobie na beduińskich dywanach i posłuchamy, zobaczymy, co ciekawego jest do zaoferowania.
Kochani, nasz pobyt w Petrze. Żegnamy piękną Wadi Musę. Teraz ruszamy około 150-170 km, aby dostać się na pustynię Wadi Rum i tam spędzimy najbliższe 2 dni typowo na pustyni w Bedouin Camp. Będzie naprawdę nieźle. Tak wygląda, kochani, WadiMusa. Wyjeżdżamy z tego pięknego miasta. Zobaczcie, położonego, otoczonego pięknymi, pięknymi, pięknymi górami. Jesteśmy, kochani, na pustyni WadiRum. Jedziemy właśnie, słuchajcie, na pace do naszego kampa, beduińskiego kampa. A przed nami, zobaczcie, takie widoki.
Jesteśmy, kochani, Bedouin Camp. Wzięliśmy sobie bąbelka. Na środku, całkowicie na środku pustyni. Mały room tour po bąbelku. Mamy łoża. Jest wielkie, słuchajcie, okno, przez które jak będziemy się budzili, to będziemy widzieć pustynię. No i oczywiście jest prywatna łazienka, bo w tych beduińskich namiotach z tymi łazienkami może być, słuchajcie, mały problem. Ale widoki, jakie będą to nam towarzyszyły teraz przez najbliższe 2 dni, bo będziemy tutaj 2 dni, będzie naprawdę ekstra. Idę Wam pokazać naszą, słuchajcie, okolicę i zaraz zabiorę Was do głównego namiotu beduińskiego, do takiej można nazwać stołówki, gdzie będziemy się posilali. Takie widoki zapewnia nasz kamp. Tak wyglądają nasze marsjańskie namiotki. Tam dalej te czarno-białe to są beduińskie namioty, właśnie bez klimatyzacji, bez łazienki. Łazienka jest wspólna, a tam dalej właśnie widzimy, słuchajcie, tą główną salę, główną właśnie stołówkę, nazwijmy to tak. Wielgachna góra, przepiękne widoki. No, powiem Wam, że dawno, dawno planowaliśmy ten wyjazd właśnie, żeby zaliczyć Petrę. Petra była super. No i tutaj tą pustynię WadiRum. Pisze się WadiRum, mówi się WadiRum. Będziemy się tego pilnowali. Jak czasem powiem oczywiście, że jesteśmy na pustyni WadiRum, to od razu tutaj pamiętajcie, że to jest drobne przejęzyczenie. Idziemy do Madzi. Tu mamy właśnie te tradycyjne beduińskie namioty. Jeżeli będę mógł wejść do któregoś, to od razu Wam pokażę. Tradycyjny beduiński namiocik wygląda tak. Jest tutaj tylko i wyłącznie toaleta. Jest bardzo przytulny i bardzo kolorowy. No my wzięliśmy tą opcję, tak jak Wam powiedziałem, z łazienką, nie na betonie, nie na ziemi. Tą opcję troszeczkę oczywiście droższą, ale no jednak jak się jest tutaj raz w życiu, to Chce się z tego korzystać. W kampie oczywiście są też Polacy. Jutro wyjeżdżają. Dzisiaj jeszcze będą sobie nurkowali w Akabie. Tutaj mamy miejsce główne, gdzie wieczorami będziemy pewnie spędzali czas, jedli przy ognisku i ucztowali. A teraz zabieram Was do naszej głównej sali, do naszej, można powiedzieć, stołówki, restauracji. Wszystko oczywiście w przepięknych płyteczkach. I wchodzimy. Zobaczcie. Sala wygląda naprawdę bardzo ładnie. Wszystko oczywiście w kolorach beduińskich. Oczywiście tutaj jest przewaga czerwieni, bieli, takiego odcienia kamelowego. Bardzo duża sala, pomieści naprawdę bardzo dużo osób. Zaraz wypijemy sobie herbatkę bądź kawkę i będzie naprawdę bardzo, bardzo sympatycznie. Idziemy na pierwszą, słuchajcie, wycieczkę pieszą wokół gór. Mamy dzisiaj trochę atrakcji, plus fajna kolacja beduińska. I fajnie trafiliśmy, bo właśnie się dowiedzieliśmy od Emi. Emi śledzę, Emi mieszka w Jordanii i Emi śledzę na Instagramie, że dzisiaj będzie, słuchajcie, pokaz balonowy. I dzisiaj też się dowiedzieliśmy, właśnie będzie duża grupa, 50 osób przyjeżdża po to, aby ten pokaz balonowy zobaczyć. I gdzieś tam będziemy, słuchajcie, widzieli te balony. Idziemy się poprzechadzać teraz. Nasz kamp wygląda tak. Tutaj, słuchajcie, mamy już wielbłądy. Te wielbłądy są przygotowane po to, aby pewnie turyści sobie karawaną przejechali. A tam właśnie, gdzie się kurzy, teraz są w dole. Jeżeli zaraz je zobaczymy, będą wyżej, to na pewno Wam nagram. Słuchajcie, są stado wielbłądów, które sobie tutaj galopuje i stepuje właśnie na tej pustyni.
Słuchajcie, idziemy oblukać trasę do biegania.
Wcale, że nie!
Razem z Danielem.
Wcale, że nie, słuchajcie.
Że nie, bo idziemy na balony, nie?
Właśnie.
Tak.
Ta tylko myśli, słuchajcie, o bieganiu.
Poczekaj, jak wstawię twój filmik, jak ty biegasz, to zobaczysz.
Ja nie biegam. Ja jestem niebiegnący. Nie, słuchajcie, idziemy prosto. Niby kilometr stąd będą już zaczynały się balony. Więc idziemy sobie na piechotkę popatrzeć, jak to wszystko będzie wyglądało.
Tak jest. Dla Beduinów kilometr, to dla nas mogło być na przykład 3. Oni mają inne pojęcie odległości. Dla nich to jest blisko. Zobaczymy, jak jest faktycznie.
A ja miałam wrażenie, że w tej Petrze oni mówią, że kilometr i muszą nas podwieźć, bo nam tak ciężko iść.
Zgadza się.
A of course.
To jeszcze macie za.
Ze spacerku robi już się ciemno, słońce zaszło, więc poczekamy, aż się ściemni, pójdziemy na kolację wspólną. Towarzystwo chyba zmęczone, nie? Nigdy. <laughs> Już mamy, kochani, wieczór, siedzimy przy ognisku. Nad nami, nie wiem, czy to jest widoczne, ale nad nami rozprzestrzenia się, słuchajcie, niebo pełne gwiazd. Na pewno później wejdę troszeczkę w głąb pustyni, aby było naprawdę ciemno i wtedy wam pokażę. A tu chcę wam pokazać, słuchajcie, ponieważ zakopany jest grill, zakopane jest jedzenie, jedzenie beduińskie, typowo jordańskie. Poczekam tutaj i spróbuję nagrać w momencie, jak panowie to odkopują. No i zobaczymy pierwszy raz, takie naprawdę posmakujemy pierwszy raz beduińskie jedzenie.
Vemte si ty placky na stole a běžte si
Jde vidět, že mají všetci fakt hlad, že?
Jo.
No, dobré.
See you tomorrow, see you tomorrow.